Pierwszy pomysł: digital e-commerce. Produkty cyfrowe to nie przyszłość, to już się dzieje na naszych oczach. Rynek digital e-commerce rośnie z roku na rok i wszystko wskazuje na to, że aktualnie dopiero się rozkręca. I dane to jest jedno, ale dlaczego ten model daje tak ogromną przewagę? Nie ponosisz żadnych kosztów, czyli jeśli sprzedajesz produkt za 100 zł, to za każdym razem te 100 zł trafia do ciebie. Nie potrzebujesz magazynu, nie ma w nim zwrotów ani wysyłek. A co najlepsze, możesz sprzedawać nawet wtedy, gdy śpisz, czyli generować ten dochód pasywny. Jak zacząć digital e-commerce? Znajdź konkretną grupę odbiorców. Nie tworzysz produktu dla wszystkich, tylko wybierasz wąską grupę z konkretnym problemem. W tym celu użyj ChatGPT i po prostu zapytaj o propozycję takich nisz. Na przykład młode mamy, osoby uzależnione od słodyczy, używek, początkujący trenerzy personalni itd., itd. Każda z tych grup ma swoje bóle i swoje potrzeby. Dobierz format produktu. Kurs online, e-book, checklista, a może szablon. Na tym etapie musisz wybrać konkretny rodzaj Twojego rozwiązania. Pamiętaj, że forma produktu jest tylko narzędziem. Najbardziej liczy się transformacja i to, czy odbiorca osiągnie zamierzony efekt. Na start najlepiej sprawdzi się e-book, bo jest prosty w wykonaniu i nie wymaga ani sprzętu nagraniowego, ani większego doświadczenia. Sprzedaj to jako rozwiązanie. Zasada jest jedna. Nie promujesz samego produktu, tylko efekt, jaki osiągnie odbiorca. W taki sposób zamiast wciskać coś na siłę, tak typowo marketingowo, sprzedajesz to, co rzeczywiście potrzebuje Twój potencjalny klient. Dzięki temu jest dużo łatwiej sprzedawać taki produkt. W marketingu organicznym budujesz profil, który edukuje konkretną grupę i prowadzi do rozwiązania, czyli do Twojego produktu. A w reklamach płatnych możesz trafiać do szerszej grupy odbiorców i skalować to, co już działa organicznie. Jeśli połączysz te dwie drogi, to stworzysz system, który w późniejszym czasie może zarabiać praktycznie bez Twojego udziału.